Witajcie na moim kanale Pa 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 Patryk Boy. W dzisiejszym odcinku otwieramy sobie giftboxa. Na początku jest tutaj limitka Totti, wiem, wiem, wiem. Tato już myślał, że zapomnę, ale dzisiaj z nami najlepszy gość, ten człowiek, który zawsze występuje na moich odcinkach. Jest to Rafał. O, witam.
Cześć.
No i dzisiaj otwieramy razem giftboxa po pięć saszetek. No, bo już myślałem, że to jest mniej saszetek, ale jest dziesięć. Także otwieramy po pięć saszetek. Także co? Zaczynamy. Jeszcze mi pisaliście w komentarzach, że to bez sensu, żebym pokazywał wam te karty bazowe. Także no, nie będę ich po prostu pokazywał. O dobra, już złapałem sobie. Tutaj takie kropeczki były, proszę bardzo. Szybki opening giftboxa. Cyk. Ależ to pudełko jest piękne. Bardzo mi się podoba. Teraz mamy tą limitkę, którą jest właśnie Francesco Totti. Nie ma tam jeszcze? I tutaj mamy... No nie. Chwilę. To jest Boca Juniors. Ja muszę pokazać tą kartę. Chociaż nie, możesz ty powiedzieć. Co tu jest?
Lukaku.
Inaczej mówiąc, La Kukaku. Tak.
Mamy tego Lukaku? Chyba mamy, nie?
Ma, no mamy, bo dzisiaj go nawet wkładałem tam do...
Aha, no tak.
No i mamy dziesięć saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dobra.
No także.
Otwieraj.
Bez, bez podziału, tyłem wszystkie podziel.
No nie.
No, jedziecie.
Mam dwie z Griezmannem. Dobra, to może Rafał zacznie, bo on jest już z tej strony.
No to dobra. No to paczka z, z Schweinsteigerem.
To będzie, to dropnie coś dobrego, tak czuję.
czterdzieści. No.
Obiecuję. Uwaga, problemy techniczne z otwarciem.
Nie. Już, już nie.
Wow!
Dziękuję. Y,
Zaczynamy wszyscy klasać.
to taki znak.
Ale po co? Ci.
Bo chcę. Nożyczki.
No, Rafał, bierz! Połóż tu. Połóż.
Dynamo, Jordi Alba.
I to jest ta specjalna karta. A bazówki to możemy naj... naj...
Chcesz nazwisko?
Szybko przeczytać tylko i to wszystko.
Tylko, a przeczytaj jeszcze te bazówki, jakie są.
Nie pokazuj.
Nie pokazuj, tylko czytaj.
A, dobra. Men, Mer, Mertens, Tete, Jefferson, Insaurralde, Martinez.
No i to były te właśnie bazóweczki.
Gonzalo.
I teraz ja najpierw zacznę od tych bazóweczek, później otwieram te specjalne karty. Fellaini, Medel, Dib, Dibusz, Go, Corona, Mansuello i tą specjalną jest Multiple Next Generation z River Plate.
O, to tej chyba nie mamy.
Tej nie mam, ta jest ładna.
Oto Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Kryśka?
Widziałem kiedyś taki opening, że gościu kupił dwie saszetki i tego przecina i trafił Top Mastera.
Serio.
Takiego przeciętego.
To chyba Sebek nawet nagrywał.
A no to chyba sobie było.
Joseph, Joseph Fonte, Veltemen, Willian, Kulerar, Thiago Me Me Mendes i Impact Dani Alves z Juventusu.
Jaka dobra karta.
Piękna, tej chyba też jeszcze nie mamy, nie?
A nie wiem, nie wiem. Pewny nie jestem, dobra.
Nie, poczekaj. No dobra, daj.
Teraz opening paczki ze Schweinsteigerem. A w niej najładniejsza karta, czyli instrukcja. A dalej Adam Lallana, Thiago Motta, Isla, Okazaki i Casco. A kartą specjalną jest Fans Kajo. Kajo. Opening paczki. Piękna karta.
Dobra. Tak był Ronaldo, tak był Schweinsteiger, to teraz Griezmann.
Od razu mówię, że tego Kajo chyba nie mamy.
Też mi się tak wydaje.
Oczywiście będzie jeszcze jeden opening giftboxa, ale to już z kamerzystą, czyli moim tatą, który występował już w dwóch odcinkach, które zostały najwięcej lajkowane.
Rooney, Cillessen, błąd mamy w Ajaxie.
A to, to Cillessen, od Cillessen tak przeszedł już.
Kadirim, Kroos, Castro, fans faworyt Paulo Dybala.
No jaki fuksiarz! Dybala. Polecam go w FIFA siedemnaście. Bestia.
Patrz, co ja teraz trafię. Aha, paczka z Griezmannem. Griezmannem znaczy się. No ta, i takie karty właśnie. Aha, czekaj, po co ja pokazuję? Podolski, Thiago Silva, Jara, Ulloa, D'Alessandro i Power Up Robert Huth. To jest Niemiec z Leicesteru City. Jeżeli ktoś pamięta, w FIFA szesnaście dostał on totsa, którego można było wygrać w turnieju.
Dobra. Yy, znowu Ronaldo, tylko że tutaj na pasce jest coś takiego dziwnego.
Co? Pokaż.
Widzisz?
No to ja też takiego miałem przed chwilą. Kevin De Bruyne.
Profesjonalne cięcia. Oczywiście instrukcja. Nie będę nawet pokazywał. Cahill, Sandro, Neto, Khedira, Potuk i fans favorite Simon Kjaer, który grał z, z meczu z Polską.
Mam go. Mam go. I... A nie, to nie on sfaulował Milika. No to teraz ja, saszetka ze Schweinsteigerem, w której na pewno trafi się gol Andre Gomez. A nie, jednak nie. Jednak się trafił ktoś inny. Alderweireld, Neustadter, Biurki, Choupo-Moting, Saul i fans, debiut Danilo Pereira. Jaki ten Rafał to jest, kurde, fuksiarz.
Wiem.
Jakie on karty dropi w tym czymś. Jak tu jest mało specjalnych kart.
Dobra.
Pewnie dropnął autograf.
Romero, Evra, Cardona, Emer, Emerson Sheikh, Sheikh? No. Maidana, FIFA y, U dwadzieścia Women's World Cup Gold.
Nie wiem, czy my to mamy.
Chyba już mamy tą kartę.
Ale jest piękna.
Piękne te złote karty, wszystkie są ładne.
Co ty, Rafał, robisz?
What?
Coś ty zrobił.
What?
I, i, tak, I tak to się kończy, jak się bawi nożyczkami właśnie.
What?
Nie się sam, sam się nie, tylko nożyczki się psują. Właśnie, no właśnie.
What? Jak?
No i Rafał nam musi teraz odkupować nożyczki.
Czekaj.
Dobra.
Da się to skleić.
Otamendi, Manua Noja, Arias, Orion, Majada i fans Lasse Schön.
Przecież raz się nie robi.
Szyn to szyn.
No i tak się prezentują te karty. Specjalnych kart w tym giftboxie było raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Coś się, że będzie dziesięć? Nie. Czekaj. Chwilę.
O!
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
Trzeba tutaj tylko dokleić. I masz.
jedenaście, trzynaście specjalnych kart w tym giftboxie. I bazówki. Także ten giftbox bardzo ładnie się przedstawił. Co z tego, że Rafał miał lepsze karty ode mnie. No ale to nic. No i tak to się przedstawiało. Yy, bardzo fajny giftbox, trzydzieści dziewięć złotych w Biedronce kupiony. No i, no i na ten odcinek to już koniec. Taki smutny. Także żegnam was ja i żegnam was Rafał i tato.
Cześć!
Do widzenia.
Cześć!